Cześć, witajcie, z tej strony Konti. Dzisiaj jest takim krótkim info, krótkim materiałem dotyczącym Last Epoch. Jeżeli śledzicie w miarę na bieżąco temat, to już wiecie, jeżeli nie śledzicie, to służę pomocą, żeby was o tym poinformować. Ostatnio został wypuszczony trailer już taki oficjalny, zwiastujący premierę, która, przypominam, nastąpi dwudziestego pierwszego lutego tego roku. Już oficjalna premiera, pierwszy cykl, przedmioty, frakcje, handel, solo self-found, różne inne bajery, szmery i tak dalej. I dodatkowo również ekipa Eleventh Hour Games, czyli twórcy Last Epocha, e, zapowiedzieli, że również dostępne będą wersje Deluxe oraz Ultimate e, towarzyszące wersji klasycznej. Tak więc tutaj macie taką grafikę z porównaniem, co dostajemy w wersji Deluxe oraz w wersji Ultimate. Oczywiście dostajemy pełną grę w wersji cyfrowej e, i wersja Deluxe, czyli Golden Guppy Baby, Baby Chronoworm, to jest pre-order exclusive pet, czyli tylko i wyłącznie jak się w preorderze zamówi, to tego Deluxe'a lub Ultimate'a, to otrzymamy tego pecika. Full Original Digital Soundtrack to jest coś, na co mega czekam, bo po prostu ścieżka dźwiękowa jest genialna i ja pamiętam, jak ta gra wychodziła, to, to po prostu no była, no była po prostu. Ścieżka dźwiękowa po prostu jakaś była, żeby nie było, że w ciszy przemierzamy lokację, a to, co się zaczyna teraz dziać ze ścieżką, to jest po prostu miazga i nie mogę się doczekać, aż dorwę tę ścieżkę, czy to na Steamie, czy może w jakimś, jakichś, nie wiem, flakach, M P trzy, wave'ach i tak dalej. pięćdziesiąt E P, czyli tych Epoch Pointsów do wydania w sklepie. Adolescent Chronoworm Cosmetic Pet, czyli kolejny nasz pecik. Fallen Ronin Cosmetic Armor Set, to jest ten, co tutaj go widzicie, taki mroczny, azjatycki styl. To są te nasze dwa peciki. Portal z drzewkiem, czyli ten Fireflies Refugee Cosmetic Portal. Tu jest wyszarzone, ponieważ te cztery rzeczy na szaro, co tutaj są, otrzymamy w wersji Ultimate Edition. Poza tym różnica jest taka, że dostaniecie sto punkcików zamiast pięćdziesięciu, co jest równe wartości dziesięciu dolarów. dziesięć punktów to jest dolar, więc pięćdziesiąt punktów pięć dolców, sto punktów to jest dziesięć dolców, więc po prostu te pięćdziesiąt punktów różnicy tutaj jest, ale oprócz tego dostajemy oczywiście również Temporal Guardian Cosmetic Armor Set, to jest ten ziomek tutaj widoczny. Twilight Foxa, Adult Chronoworma i Celestial Way Cosmetic Portal, czyli taki oto portalik, jaki a la Tron trochę ze schodami naszego e, lisa e, i tutaj drugiego jeszcze tego wielkiego, trzeciego w sumie, no bo tu jest jeden, to jest ten malutki złoty, to jest ten ekskluzyw dla preorderu, ten zwykły tutaj taki troszkę większy i ten gigantyczny dla właśnie tej wersji Ultimate Edition. No i tutaj oczywiście te wykrzykniki oznaczają, że odblokowane one zostaną dopiero w momencie premiery, czyli dwudziestego pierwszego lutego. Natomiast gwiazdka, czyli Digital Soundtrack, zostanie trochę później po premierze dopiero udostępniony, czyli nie dostaniemy go od razu, ale myślę, że to jest najmniejszy problem.
No i teraz pytanie, e, pytanie. No, opcja dla ludzi, którzy już grę posiadają, jest na Steamie dostępna funkcja upgrade'u do Deluxa, widzicie, to jest sześćdziesiąt osiem złotych, oraz do upgrade'u do Ultimate'a to jest sto trzydzieści dziewięć złotych, cena Steamowa w tym przypadku, jeżeli już posiadamy grę podstawową. Jeżeli nie posiadacie jeszcze gry, a chcielibyście ją nabyć, to zachęcam na zakupy w moim sklepiku w Nexusie. Link standardowo będziecie mieć podpięty. Możecie kupić zarówno wersję podstawową, jak i od razu Deluxe oraz Ultimate. Każdy zakup z mojego sklepu w Nexusie doda, dorzuca mi hajsiwa. Wszystko jest tutaj e, jawnie napisane, ile dostaję za jaki zakup, czyli dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć dolara przy zakupie wersji Ultimate. E, przy zakupie wersji Deluxe siedem pięćdziesiąt wpada do mojej kieszeni, a przy zakupie wersji podstawowej pięć dwadzieścia pięć trafia do mnie. Oczywiście można również zakupić supporter packi, jeżeli już grę posiadacie i chcielibyście nabyć supporter packi lub y, dopiero chcecie nabyć grę i zastanawialibyście się również nad supporter packami, to zachęcam do zakupów, jeżeli macie taką chęć. Z każdego supporter packa część oczywiście również trafia do mnie, więc za każdy zakup będę bardzo wdzięczny, jeżeli ktoś się zdecyduje. Najdroższy pack Eternal Legend daje sześć czterdzieści pięć do mojej miseczki. Na ten moment niestety nie ma możliwości ulepszania wersji z Nexusa, jeżeli już posiadacie podstawkę. Czy to się pojawi? Ciężko mi stwierdzić. Nie mam zielonego pojęcia, bo to jest na pewno troszkę rządzące się innymi zasadami zakup jakby ulepszenia wersji, aniżeli zakup już bezpośrednio wersji Deluxe lub Ultimate. Tak więc czy uda się jakoś twórcom dogadać z Nexusem, czy jest w ogóle możliwość czegoś takiego wprowadzenia, to nie mam zielonego pojęcia. E, więc jeżeli ktoś ewentualnie już posiada grę i chciałby poczekać, żeby ulepszyć z Nexusa, żeby mi się dorzucić powiedzmy tym grosiwem, to, to niestety, tak jak wspomniałem, nie umiem na to pytanie odpowiedzieć, czy taka opcja będzie, więc jeżeli po prostu macie ochotę ulepszyć wersję z, ze standardowej do Deluxe lub Ultimate, możecie to zrobić bezpośrednio na Steamie. E, nie ma z tym problemu. Aczkolwiek, tak jak mówię, no, zachęcam do zakupów w Nexusie. Oczywiście są tu też inne gierki dostępne u mnie, więc yy, też yy, zapraszam. Jakieś yy, in-game content też różnego rodzaju, jakieś pierdółki, Kirax pasy, jakieś monetki, gemy, gemy do Smite'a, jeżeli gracie, monetki do Minion Masters i tak dalej, i tak dalej. Jest ogólnie tego też dużo, bo macie też opcję szukania w bibliotece, co tam się znajduje. Tak więc tyle ode mnie. Widzimy się już za miesiąc w Eterze, w pełnej wersji w Eterze, bo do tej pory mogliśmy się widzieć w wersji Early Accessowej. Także nie przedłużając, no zapraszam do gry. Widzimy się już niedługo. E, oczywiście streamy będą, jak najbardziej, będzie dużo streamów, jak gra wyjdzie w pełnej wersji. Także zapraszam na Twitcha, zapraszam do kolejnych materiałów, które się tu pojawią. No i zapraszam na media społecznościowe, serwer na Discordzie, Twitcha, Facebooki, Instagramy, co tam tylko znajdzie się Eee, to zapraszam, będziecie mieć wszystkie linki standardowo w opisie tego filmu i ja się z wami na ten moment żegnam. Do zobaczenia, cześć.